Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku ProcureMe. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o kompetencji, jaką jest przywiązywanie wagi do drobiazgów, do szczegółów. Z angielskiego Details Orientation. Bardzo ważna kompetencja, zwłaszcza jeżeli jesteśmy osobami, które pracują w zakupach operacyjnych. W zakupach operacyjnych, gdzie oddelegowane zostały nam pewne uprawnienia co do zajmowania się zamówieniami, konwertowania zamówień do pewnego pułapu, tak, do jakiejś kwoty. Te uprawnienia powyżej tej kwoty z naszej strony wygasają, musimy przekazać informację kupcowi, który ma temat przejąć. Niejednokrotnie składając jakieś zamówienia, tak, czy właśnie konwertując te zamówienia, musimy zwracać uwagę na to, czy idą do dobrego dostawcy, bo są pewne reguły, których system nam nie wychwytuje, a błędnie nam przypisuje dostawcę i w ramach naszej pracy takiej operacyjnej mamy swoje wytyczne, do kogo dane zamówienie powinno iść i musimy też sprawdzić, czy aby na pewno idzie, tak, do danego dostawcy albo ręcznie go przypisać. Musimy sprawdzić ilości, ponieważ mamy na przykład wytyczną od kupca na temat tego, że przy konwersji zamówień do tego i do tego dostawcy bardzo proszę, żeby szły, nie wiem, zamówienia powyżej jakiejś kwoty, tak? No, chodzi na przykład o to, żeby zaoszczędzić na kosztach dostawy. Chodzi o jakieś dodatkowe ustalenia, które no, nie zawsze, i może to będzie zaskoczenie dla kupców strategicznych, którzy nie mieli styczności z zakupami operacyjnymi, nie zawsze wszystko uda się ustawić w systemie i jest to robione, wychwytywane właśnie przez osoby, które są details orientation, czyli zorientowane, details oriented, zorientowane na szczegóły, na drobiazgi, są w stanie rzeczywiście pracować bardzo skrupulatnie i sumiennie, wykonywać taką pracę dosyć rutynową, ale to jest zwodnicze, tak? Ona jest rutynowa, pewne rzeczy na pewno można zautomatyzować, natomiast ta uważność, ta baczność na szczegóły, wychwytywanie pewnych rzeczy, no właśnie leży w ich roli, leży w ich kwestii. Mnóstwo rzeczy, które kupcy strategiczni kontraktują z dostawcami, później wymaga właśnie od zakupów operacyjnych dopilnowania, wychwycenia. Nie wszystko wyjdzie nam w raportach. W raportach wyjdą rzeczy, które są rzeczywiście ustawiane w systemie, które rzeczywiście jesteśmy w stanie prześledzić automatycznie, ale część rzeczy wymaga zrzutów 4, 5 raportów i później połączenia ich ze sobą formułami, no, najróżniejszymi, tak, narzędziami, żeby uzyskać efekt końcowy, który kupiec sobie po prostu dwoma kliknięciami otwiera, kupiec strategiczny. Tutaj akurat właśnie dzisiejszym filmikiem ProcureMe chciałabym wskazać, abyśmy doceniali tą pracę zespołów operacyjnych, jeżeli chodzi właśnie o zakupy, ze względu na to, że zespoły operacyjne, chociaż bardzo często niedoceniane, i to mówię również z obserwacji i z różnych komentarzy, które dostaję od swoich klientów podczas szkoleń, no, borykają się z tym, że oni mają po prostu to wykonać, tak? Mają to włożyć i kupców strategicznych nie interesuje, jak to zostanie włożone, a nie daj Bóg, jeżeli wyskoczy jakikolwiek błąd, coś nie zostało dopilnowane, to no jak przecież zakupy operacyjne miały to zrobić. Więc tutaj chylę czoła zakupom operacyjnym. Przez kilka lat byłam team liderem właśnie w zespole zakupów operacyjnych. Wiem, o czym mówię. To jest ogrom pracy, wielka bolączka, żeby to wszystko zgrać, żeby to wszystko usystematyzować, ponieważ każdy kupiec ustala sobie pewne strategie z różnymi dostawcami i później każdy na swoją jakby modłę, tak, ma pewne ustalenia, które my mamy później duży problem jako zakupy operacyjne, żeby odzwierciedlić to w systemie. Natomiast od takiej strony kompetencyjnej bardzo ważne jest, żeby na raz ogarnąć dużo zmiennych. A wychodzą błędy, więc tutaj jest świadomość tego, że jest to taka mrówcza praca, więc jeżeli jesteś zakupowcem operacyjnym, jeżeli jesteś osobą, która działa właśnie w tym aspekcie, nie martw się, jesteś tylko człowiekiem i na pewno wykonujesz najlepszą z możliwych prac, tak? Robisz to, co możesz najlepiej. Natomiast wyczulam, że rzeczywiście Twoja praca, jakkolwiek mrówcza i odtwórcza, jakkolwiek klepacza, tak, wpisywania danych by się nie wydawała, jest szalenie istotna. To na podstawie tego, w jakiej formie wyślesz to zamówienie, z jakimi informacjami, czy aktualne są dane, na przykład kupiec przekazał informację, że powinno coś iść, część zamówień na jakiś inny adres e-mail, a część na inny. Nie wszystkie systemy to ogarniają i Ty musisz to dopilnować, ręcznie wprowadzić i pamiętać o tym. To rzeczywiście często spotykałam się z takim podejściem, no jak Diana, ale co to za różnica, tak? To jeden dostawca. No jest różnica. Wydłuża to całą procedurę, tak? Sprawia to później ogrom trudności, żeby rzeczywiście faktura została należycie naliczona, żeby rzeczywiście cała obsługa zamówienia była na czas. No z jakichś względów ten inny adres e-mail został podany, więc warto takie rzeczy, warto tych rzeczy pilnować i warto mieć świadomość, że ta praca jest naprawdę szalenie istotna. Im lepiej zostanie to zamówienie przesłane do dostawcy, tym lepszej jakości wróci później faktura, tym szybciej ją opłacimy, tak, i ta relacja z dostawcą będzie lepsza, ponieważ wszystko będzie szło zgodnie z planem, zgodnie i na czas. Jeżeli natomiast w swojej pracy spotykasz się z sytuacjami, w których rzeczywiście no coś nie idzie, tak? Mimo Twoich najlepszych starań, tych błędów jest sporo. Często są to błędy związane tylko z jednym czy dwoma kupcami, a nie ze wszystkimi, co oznacza, że tu chodzi o podejście kupca. Warto jest zasygnalizować to albo swojemu przełożonemu, albo jeżeli masz dobry kontakt z kupcem i jesteś uprawniony w firmie do tego, to rzeczywiście bezpośrednio się z nim skontaktować, zorganizować czy jakąś wideokonferencję, czy umówić spotkanie, pokazać mu kilka przykładów Twoich problemów i spróbować je zaadresować z poziomu kupca. Z poziomu kupca, który na przykład wyedukuje i zwróci uwagę swojemu dostawcy, w jaki sposób te zamówienia powinny być realizowane albo jakie są ways of working, czyli zasady współpracy, żeby rzeczywiście wszystko szło zgodnie z planem i bez większych trudności. Więc jeżeli zaobserwujesz, że no są pewne błędy, które wiążą się czy to z osobą, czy z danym krajem, a gdzie indziej działa to dobrze i na przykład u tego samego dostawcy, bo są też dostawcy oczywiście międzynarodowi albo globalni, to warto jest skorzystać z tego, co gdzieś działa i zasygnalizować, słuchajcie, we Włoszech jest to rozwiązane w sposób A, B czy C, a w Niemczech w sposób A, B, tak? Więc dzielcie się, czuwajcie, bo jest to szalenie istotne, wasza praca jest szalenie istotna i przynosi wielką wartość firmie. Pozdrawiam serdecznie.